Witajcie na kanale Inspiruje nas Sport. Dziś naszym gościem jest niegdyś znakomity żużlowiec, obecnie trener żużlowców Motoru Lublin, Maciej Kuciapa. Witamy.
Witam wszystkich.
Witamy na stadionie przy Alejach Zygmuntowskich, czyli Królestwie Lubelskiego Żużla, gdzie oczywiście porozmawiamy o żużlu. Trenerze, cofnijmy się o rok. Dokładnie rok temu, mniej więcej o tej porze, myśleliście o początku zeszłego sezonu, o przygotowaniach, planowaliście te przygotowania, wszystko przebiegało zgodnie z planem. No i pojawił się COVID, który wywrócił wszystko do góry nogami. Już same te przygotowania były zaburzone i nie takie, jak planowaliście.
No tak, w tamtym roku o tym czasie przebywaliśmy na obozie. Jeszcze te przygotowania, jakby wszystko było zgodnie z planem, one trwały i przygotowaliśmy się w jak najlepszych warunkach do tego sezonu, ale niestety po przyjeździe z obozu sytuacja się zmieniła w kraju i na świecie. Musieliśmy te przygotowania znacznie ograniczyć i te przygotowania troszeczkę się zmieniły. Nie mogliśmy rozegrać żadnych sparingów do inauguracji. Sezon był opóźniony o 2 miesiące, więc ta sytuacja na pewno nam nie sprzyjała. Ale ogólnie mogę powiedzieć, że sezon jak najbardziej na plus. Udało nam się zająć, uważam, dobre miejsce w tabeli, w najlepszej lidze.
To do tego sezonu jeszcze wrócimy, ale o tych przygotowaniach, trenerze. Przecież tyle lat kariery za panem, i tej zawodniczej, i tej trenerskiej. Chyba nie było takiego przypadku, żeby sezon opóźnił się o 2 miesiące, a przygotowania były tak opóźnione. Pamięta pan coś takiego?
No ja tego nie pamiętam w swojej karierze. Ja karierę kontynuowałem przez 25 lat i takiej sytuacji nie miałem i podejrzewam, że to dla wszystkich była nowość. Musieliśmy sobie w tych warunkach jakby radzić i przygotowywać się mimo wszystko do sezonu, który miał się rozpocząć, a nie wiedzieliśmy kiedy.
Mhm.
Więc uważam, że chłopcy jak najbardziej dali radę. Przygotowali się na tyle, żeby dysponować dobrą formę w sezonie. I cóż, no musieliśmy sobie radzić. Były to tak naprawdę kontaktowaliśmy się tylko telefonicznie z chłopakami przez ten okres i tak czekaliśmy na rozpoczęcie sezonu.
Czekaliście z niecierpliwością, kibice też, bo co chwilę docierały do nas informacje o tych sportowych przygotowaniach i o transferowych przygotowaniach. Przecież przed samym początkiem sezonu w Lublinie wybuchła taka mała bomba transferowa. Bardzo utytułowany i doświadczony Jarosław Hampel trafił do Lublina. Powstał naprawdę fajny skład i te nadzieje i oczekiwania na początek sezonu były duże i ta chęć zobaczenia żużlowców w Lublinie też była duża.
No tak, na pewno. Doszedł do nas Jarek Hampel.
I cóż, no to na pewno też zmobilizowało drużynę do lepszych wyników i taki mieliśmy zamiar osiągnąć. No, cel był play-off. Nie udało się, ale naprawdę no, uważam, że ten sezon można nazwać jako sukces. I niewiele jakby brakło, gdzie mogliśmy się tam znaleźć. No, kontuzja Wiktora Lamparta w tym meczu decydującym. Szkoda, ale miejmy nadzieję, że w przyszłym roku powalczymy o tą czwórkę.
Wszyscy pamiętamy, to są emocje, które chyba na wiele lat będą wspominane w Lublinie. Ten ostatni bieg ostatniego meczu z Falubazem, który tak naprawdę <laughs> decydował o play-offach. Oczywiście wcześniej wiele innych elementów na to wpłynęło, ale te emocje były do samego końca.
No tak, uważam, że ten wynik z drużyną Zielonej Góry i tak był bardzo korzystny. My wygraliśmy 14 punktami to spotkanie. Uważam, że takie wyniki na tym poziomie w Ekstralidze są niecodzienne, no ale no niestety brakło trochę i cóż, no my na pewno wyciągniemy wnioski i do tego sezonu będziemy się starać zdobywać te punkty o wiele, wiele wcześniej, żeby już nie było takiej sytuacji, choć ja wiem, że kibice to lubią, takie mecze w napięciu, a mam nadzieję, że takie będą tutaj.
Pewnie. A propos kibiców, ten rok zaburzył, cały rok i COVID zaburzył przygotowania drużyny do sezonu, początek sezonu, no ale też wpłynął na to, jak kibice mogli oglądać żużel. Były ograniczenia wprowadzane, nie mogło tyle osób wejść na stadion, ile byśmy wszyscy chcieli, no ale nasi kibice poradzili sobie w nieoczekiwany i dość zaskakujący sposób. Za pańskimi plecami tak naprawdę stworzył się podniebny sektor, sektor, o którym głośno zrobiło się w końcu w całym kraju, a nawet i w Europie. Niesamowita sprawa i chyba rzecz, której nikt się nie spodziewał.
No tak, no ja też się tego nie spodziewałem. To jest takie no niecodzienny. No to naprawdę było coś. Ten pomysł to naprawdę rewelacja. Zaskoczeni byliśmy oczywiście tym właśnie takim właśnie kibicowaniem dla naszej drużyny w ten sposób i cieszy nas, że mamy takich kibiców, którzy jakby cały czas jakby szukają czegoś innego i uważam, że naprawdę lublińscy kibice chyba są najlepsi w Polsce i nawet spotykam się z takim zdaniem od zawodników, którzy tu przyjeżdżają na mecz i wyrażają swoją opinię na temat lubelskich kibiców.
Miałem właśnie o to pytać. Ma pan przecież wiele lat kontaktów, znakomite relacje z zawodnikami, z trenerami z całej Ekstraligi. No i wielu z nich powtarza, że Lublinowi kibiców zazdrości.
Tak, tak jak powiedziałem, no ja cały czas, jak tylko rozmawiamy, gdzieś tam jest taka wolna chwila, gdzie możemy sobie przed zawodami porozmawiać z zawodnikami, czy sztabem drużyny gości, drużyny przeciwnej, to właśnie wypowiadają się w samych superlatywach o naszych kibicach.
Przed nami trzeci z rzędu sezon motorów PGE Ekstralidze. Na razie zawodnicy trenują indywidualnie. Co w dalszej kolejności, co teraz będzie z przygotowaniami drużyny, jak one będą wyglądały?
Jeśli chodzi o przygotowania przedsezonowe, jak co roku, to są zawodowcy, profesjonaliści, więc zawodnicy przygotowują się we własnym zakresie z własnymi trenerami personalnymi i do wyjazdu na obóz, gdzie przed obozem będziemy mieć przeprowadzone badania wydolnościowe, przygotowują się sami, później wyjeżdżamy na obóz rowerowy, gdzie będziemy razem przebywać, integrować się, a potem już nas czeka wyjazd na tor i pierwsze mecze kontrolne, jeśli tylko takowe będą, bo pamiętamy, że w tamtym roku nie mogliśmy odjechać tych meczy kontrolnych. Mam nadzieję, że w tym roku się uda i będziemy przygotowani jak najlepiej do rozpoczynającego sezonu.
Początek sezonu na samym początku kwietnia. Jak słyszymy, wszystko do tego kwietnia jest zaplanowane. No tylko mamy z tyłu głowy cały czas ten COVID. Oby w tym roku, w przeciwieństwie do poprzedniego, COVID tego nie pokrzyżował. Takie mamy nadzieję.
No tak, no, takie nadzieje mamy, a co będzie, to czas pokaże. Więc czekamy na jakieś informacje, tak jak powiedziałem, czy będziemy mogli rozegrać te mecze kontrolne, bo wiadomo, no, takowe mecze są nam potrzebne przed sezonem. Chłopcy mieli długi rabat od motocykla, więc cóż, no, zobaczymy, co czas pokaże i czekamy na najbliższy sezon i przede wszystkim oby pogoda nie pokrzyżowała planów.
Oby pogoda i COVID. Jeśli chodzi o samą drużynę, przyszło sporo młodych, bardzo zdolnych zawodników. Zostali ci liderzy z poprzedniego sezonu, Jarosław Hampel, Grigori Łaguta, Mikkel Michelsen. Jest pan zadowolony z tego składu? Na ile ten skład pozwala myśleć o tym sezonie i o czym pozwala myśleć?
No tak, jestem zadowolony. Jakby rozmawialiśmy tutaj z zarządem o nowych zawodnikach przed sezonem, których zawodników mamy zakontraktować i na kim nam najbardziej zależy. I cóż, mam nadzieję, że ta drużyna pozwala nam powalczyć o to miejsce w play-off. Taki mamy założenie, a tak naprawdę wszystko zweryfikuje sezon. To jest sport, różne sytuacje, forma poszczególnych zawodników. Nad tym też będziemy pracować i cóż, mam nadzieję, że ta forma żeby była jak najlepsza, a co za tym idzie, dobry wynik drużyny.
Myślę, że po tych emocjach z zeszłego sezonu, o których mówiliśmy, te play-offy bierzemy w ciemno jako kibice.
No, to jest sport, my jesteśmy sportowcami i dążymy do tego, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik, więc plan jest taki i będziemy do tego dążyć, ale jak powiedziałem wcześniej,
Jasne. Wszystko się okaże.
wszystko zweryfikuje sezon i poszczególna forma zawodników.
Mówimy o naszej drużynie, o motorze, ale w świecie żużla też sporo przed nami w tym roku. Między innymi zmiany w reprezentacji Polski. Rafał Dobrucki zastąpił Marka Cieślaka po 13 latach. No i Polacy będą chcieli odzyskać drużynowe Mistrzostwo Świata. Jak pan to widzi?
No na pewno znam Rafała, z Rafałem jeździliśmy, więc na pewno ma ambicje, aby z chłopakami z kadry osiągnąć ten sukces i będzie robił wszystko, żeby odzyskać ten medal.
No i też bardzo ważne wyzwanie przed Bartoszem Zmarzlikiem, trzecie z rzędu Mistrzostwo Świata. Realne?
Myślę, że jak najbardziej. Ten chłopak jest tak głodny sukcesu i to widać. Jego jazda i determinacja, że cóż, no my musimy trzymać kciuki za niego i oby tak dalej się rozwijał i
Zima to zawsze czas plebiscytów na najlepszych sportowców. I tutaj kibice prosili, żebym trenera zapytał, kto zdaniem trenera jest lepszy, Bartosz Zmarzlik czy Robert Lewandowski?
obydwu tych sportowców cenię, osiągają naprawdę dobre wyniki, to nie ulega wątpliwości i niech tak zostanie. Wiadomo, że jestem jakby za swoją dyscypliną, ale naprawdę cenię też Roberta za to, co zrobił dla kraju.
Witamy w trzeciej części naszej rozmowy, w trzeciej, gdzie chcemy poznać naszych gości z ich bardziej prywatnej strony, ale chcemy też pokazać naszym kibicom to drugie pozasportowe oblicze naszych najlepszych sportowców i trenerów. Poprosimy trenera o wylosowanie 5 pytań spośród tych wszystkich, które przygotowaliśmy, no i to pozwoli nam trochę odkryć tych dodatkowych kart.
Okej, to pierwsze. Jeśli nie moja dyscyplina, to jaka inna? Kiedyś przed rozpoczęciem kariery grałem w piłkę, też w Stali Rzeszów, gdzie zaczynałem swoją karierę, jeśli chodzi o żużel, więc pewnie by ta piłka została. Jakby od najmłodszych lat grałem w tą piłkę z kolegami na osiedlu, więc pewnie ten futbol.
A jak to się stało, że jednak żużel, a nie piłka?
No, tato mnie zabierał na zawody żużlowe i tak zostało. Spodobały mi się motocykle, chęć jazdy i później już tylko marzyłem o tym, żeby siąść na motocykl i nauczyć się jeździć, a co za tym idzie startować w zawodach.
Jasne. Pytanie numer 2.
Mam słabość pewnie do słodyczy. Staram się jakby po zakończeniu kariery mimo wszystko jeszcze dbać o formę, gdzie jakby cały czas trenuję crossfit, ale mimo wszystko gdzieś te słodycze cały czas jakby nie chciałbym jakby jeść tych słodyczy, i zadbać o tą formę, żeby była jak najlepsza, ale gdzieś tam cały czas jakby nie mogę się powstrzymać. To jest pewnie
No ale wreszcie można, prawda? Więcej po zakończeniu tej zawodowej kariery.
można, ale ograniczenia jednak tutaj w mojej osobie są.
Nawet trenerzy muszą trzymać formę.
Staram się.
Pytanie numer 3.
Coś wezmę ze środka. W wolnym czasie najchętniej. W wolnym czasie najchętniej pewnie... Cóż, no uciekam tak jakby w trening, jakby cały czas mi to zostało, więc albo jakiś jogging, albo mimo wszystko jeszcze jazda na motocyklu, nie żużlowym, a motocrossowym, albo szosowym. Mam tutaj możliwość korzystania z takiego motocykla szosowego, więc jak jestem tutaj i w wolnej chwili, tutaj siadam na motocykl i sobie gdzieś koło Lublina robię jakąś traskę, więc jakby cały czas gdzieś te motocykle się przewijają i lubię wracać do tego i gdzie nie miałem możliwości wcześniej więcej spędzać czasu z braku czasu, to teraz wykorzystuję to.
A jak jest możliwość, to czasem trener wsiądzie na motocykl i objedzie tutaj kółeczko?
Tak, oczywiście, właśnie na zajęciach z młodymi, gdzie prowadzę takie zajęcia ze szkółką, wtedy właśnie mam czas na to, aby raz, że się przejechać, a dwa, pokazać chłopakom to, co mam zamiar.
Jasne. Pytanie numer 4.
Jak wygląda Twój dzień? Mój dzień, jeśli chodzi o sezon, to tak naprawdę wszystko jakby zaczyna się od stadionu i kończy.
No właśnie.
No, tutaj jest na tyle tak dużo pracy, żeby przygotować, bo tak naprawdę opiekuję się i młodymi zawodnikami, do tego mam kontrolę nad przygotowaniem toru <clears throat> i przygotowaniem treningów dla drużyny, więc ten dzień w trakcie sezonu mimo wszystko zaczyna się od stadionu, od wczesnych godzin rannych do wieczornych, więc tak to wygląda w sezonie.
Czasami nawet mieszkańcy Lublina słyszą żużlowców, którzy już po zmroku jeżdżą, bo ten trening czasem i do wieczora trwa.
No, w okresie wakacyjnym mamy trochę więcej czasu na poświęcenie czasu młodym zawodnikom, bo wiadomo, mają okres wakacyjny, więc tego czasu i ten trening jest troszeczkę dłuższy, więc dużo czasu poświęcamy wtedy młodym.
Jasne. No i ostatnie, piąte pytanie.
Mój największy sukces sportowy to jest Mistrzostwo Polski w parach, gdzie zdobyłem z Darkiem Śledziem, więc to jest mój największy sukces. Do tego też i w zawodach młodzieżowych, drużynowych też zająłem 2 złote medale, więc i cóż, i w drużynowych brązowy medal w Rzeszowie, więc zabrakło trochę indywidualnych sukcesów medalowych, ale cieszę się z tego, co osiągnąłem.
A ten trenerski, wszyscy jesteśmy przekonani, dopiero przed trenerem i to tu w Lublinie.
Mam taką nadzieję, trzymajcie kciuki i wierzę w to, że tak się stanie.
Naszym gościem był dziś Maciej Kuciapa, trener żużlowców Motoru Lublin. Panie trenerze, bardzo dziękujemy.
Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich.
A wszystkich kibiców zapraszamy już teraz na wiosenne emocje z żużlem na stadionie przy Alejach Zygmuntowskich.